Dzień dobry, kochani. W poniedziałek 12 grudnia zaplanowana jest kolejna matura próbna, tym razem z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Takie pierwsze spostrzeżenie wielu polonistów, z którymi rozmawiam, jest takie, że z pewnością będzie łatwiejsza niż niedawne próbne egzaminy z niektórymi wydawnictwami, więc myślę, że nie wszyscy z Was muszą być jakoś tym egzaminem bardzo przerażeni. Ale ponieważ sprawdziłam już bardzo, bardzo dużo prac tych próbnych, które napisali obecni tegoroczni maturzyści, to postanowiłam, że dzisiejszy odcinek nie będzie poświęcony kolejnej epoce literackiej, tylko takim kilku ważnym wskazówkom ode mnie, jako od egzaminatorki i osoby, która oczywiście jest już przeszkolona w tych najnowszych metodach sprawdzania prac maturalnych zgodnych z reformą, że teraz jest właśnie, właśnie taka pora, istotna pora do tego, żeby dać Wam kilka sugestii i wskazówek, aby ten egzamin poszedł Wam jak najlepiej, a tym samym, żeby ta majowa matura była udana. Wiem jednak, że jesteście w tej chwili tuż przed świętami, przed studniówkami i na pewno dobrze napisany egzamin próbny poprawi humor niejednemu maturzyście i maturzystce. Pierwsza moja uwaga. Od lat trzymam się takiej zasady, że podczas pracy z tekstami do czytania ze zrozumieniem bardzo proszę maturzystów, aby wyłaniali poszczególne akapity z każdego tekstu i próbowali je sobie w brudnopisie streścić własnymi słowami. Do czego to się przyczynia? Ano do tego, proszę Państwa, że rozkładając na elementy kolejne artykuły, jesteście w stanie szybciej wyłonić najważniejsze elementy, a jednocześnie główne myśli autorów tekstu. Do czego to jest potrzebne? Kiedy macie przystąpić do pytań, tak, i na koniec do notatki syntetyzującej, to zwróćcie uwagę na to, że w zasadzie większość pytań dotyczy właśnie tego, co dzieje się w tekście. Niezawodnie, na pewno pojawią się pytania dotyczące tego, żebyście podali jakiś argument, jakąś odpowiedź uzasadniającą, bazując na dwóch tekstach. Pamiętajcie o tym, dlatego że jeżeli jesteście w poleceniu proszeni, aby odwołać się do tego tekstu czy do obydwu tekstów, nie możecie tego pominąć. Absolutnie niewskazane jest pisanie takich odpowiedzi, z których wynika, że wiecie, co przeczytaliście, ale nie odnosicie się bezpośrednio do wskazanego artykułu. Wtedy takie odpowiedzi na pytania będą zerowane. Bardzo dokładnie też sprawdzajcie odpowiedzi w takich tabelkach typu prawda, fałsz. One najczęściej wyglądają bardzo niewinnie i wydaje się, że pierwsze takie spojrzenie na zdanie od razu już narzuca Wam taką automatyczną odpowiedź. Czasami jednak pojedyncze słowo albo rodzaj tego, jak to sformułowanie brzmi, może sprawić, że jest to pytanie podchwytliwe i w gruncie rzeczy jakaś różnica jednego czy dwóch wyrazów spowoduje, że odpowiecie nieprawidłowo. A zatem nie ufajcie własnej krótkotrwałej pamięci, tylko bardzo dokładnie sprawdzajcie te zdania w tekście. Czy rzeczywiście w tekście tak było? To dlatego wciąż z uporem maniaka wracam do kwestii takiego dzielenia na akapity, krótkiego streszczania dla własnej potrzeby, a może nawet nadawania tytułu konkretnym akapitom, żeby wiedzieć, z czym się ma do czynienia. Przy pisaniu notatki syntetyzującej zawsze podany jest temat tej notatki. Proszę więc uważnie czytać, a nie pisać, że ona jest na inny temat. Zauważyłam też, że często piszący mylą się i robiąc notatkę syntetyzującą dokonują streszczenia logicznego albo też próby takiego streszczenia po swojemu, całkowicie pomijając istotę tej notatki, czyli zestawienie poglądów obydwu autorów lub autorek tekstów. Nie wolno Wam o tym zapomnieć. Musicie się odnieść w notatce syntetyzującej do stanowiska pierwszego i drugiego autora czy też autorki tekstu, porównać je ze sobą i na bazie informacji kluczowych wyłonić te najistotniejsze cechy, czyli w czym są podobni, w czym się różnią, do jakich wniosków dochodzą i jaki to ma oczywiście związek z tematem. Jeśli chodzi o testy historyczno-literackie związane z konkretnymi epokami, to wiadomo, najbardziej punktowane są te zadania, które dotyczą romantyzmu, pozytywizmu i młodej Polski. Ale to nie znaczy, kochani, że macie całkowicie pomijać pozostałe. Chciałabym, żebyście szczególnie powtórzyli przed tym egzaminem próbnym, z jakiej epoki konkretnie pochodzą wasze lektury obowiązkowe, bo tutaj trafia się niestety sporo błędów. No i oczywiście, żebyście sobie króciutko powtórzyli treści tych najważniejszych lektur obowiązkowych, żeby nie było znowu przypadku, w którym Konrada Wallenroda myli się z Konradem z trzeciej części Dziadów, księdza Piotra z księdzem Robakiem, natomiast Balladynę myli się z Antygoną. No bo niestety to są tego rodzaju błędy, które w późniejszym czasie, w maju, podczas na przykład pisania wypracowania, mogą okazać się błędami kardynalnymi. Następnie, moi drodzy, jak podejść do każdej epoki? Otóż ja bym radziła, jeżeli macie tak naprawdę niewiele czasu na powtórzenie, każdą epokę przejrzeć według najważniejszych zasad. A więc najważniejsze trendy, najważniejsze motywy z danej epoki i oczywiście wszystkie te książki, wszystkie te lektury dane z jakiej epoki są, do której epoki możemy to przypisać i jak w tych lekturach uwidaczniają się te najważniejsze motywy i trendy związane z daną epoką.
Dajmy na to, mamy tutaj do czynienia z barokiem. No i oczywiście w baroku takim najważniejszym chyba elementem jest to, że w sztuce panuje taka dysharmonia, hiperbolizacja. Jeżeli chodzi o poezję, mamy do czynienia z konceptyzmem oraz tak naprawdę literatura barokowa dzieli się na dwa nurty, nurt dworski oraz metafizyczny. Nie polegałabym na sobie i powtórzyłabym, na czym polega ta metafizyczność i które utwory można do tego nurtu zaliczyć, a które nie. Powtórzyłabym sobie również termin sarmatyzm i uwzględniła tutaj pamiętniki Jana Chryzostoma Paska. No i oczywiście najważniejsze takie elementy związane ze światopoglądem barokowym również starałabym się jakoś odnaleźć w konkretnych tekstach, które być może jeszcze macie podręczniki, w podręcznikach się znajdują. Moje doświadczenie podpowiada, że na maturach próbnych, przynajmniej do tej pory, nie zdarzyły się ani teksty, które nie byłyby w podręczniku bądź nie byłyby omawiane, i nie zdarzyły się też obrazy, które by nie były w podręcznikach waszych reprodukowane, czy też nie mielibyście z nimi do czynienia. Dalej, moi drodzy, tak jak powiedziałam, najważniejsze epoki: romantyzm, pozytywizm, Młoda Polska i te sztandarowe lektury, z którymi wówczas macie do czynienia. A więc trzecia część Dziadów, Pan Tadeusz, Kordian, Balladyna, Lalka, Potop, Wesele. Proszę tak bardzo, bardzo uważnie przejrzeć treści tych lektur. Jeżeli chodzi o wypracowanie, to z kolei zetknęłam się tutaj z sytuacją, w której wielu z Was wciąż jeszcze pisze te wypracowania w taki sposób, jak pisaliście te do tej pory zobowiązującej od 2015 roku matury. Chciałabym zaznaczyć, że to nie jest ta sama rozprawka. Rozprawka jest gatunkiem, ale oczywiście tutaj od Was wymaga się w tym jakby tekście argumentacyjnym pewnego rodzaju wiedzy. I ta wiedza polega na tym, że macie się odwołać do lektury obowiązkowej, do innego tekstu dramatycznego bądź epickiego, no i powołać się na co najmniej dwa konteksty. Te konteksty mogą pojawiać się w tekście różnie. Mogą być wplecione w tok argumentowania do tych dwóch podstawowych lektur, ale mogą być też, jeżeli to jest jakaś książka albo film, tak zwanym trzecim argumentem w tejże rozprawce. Nie można jednak, moi drodzy, myśleć, że pisanie rozprawki polega na streszczeniu bez jakiejkolwiek analizy tekstu i bez jakichkolwiek wniosków cząstkowych. A zatem, moi drodzy, proponuję takie bardzo proste rozwiązanie. Biorąc pod uwagę temat Waszej pracy, najpierw we wstępie może jakieś takie rozmyślania dotyczące istoty problemu wskazanego w temacie. Następnie jakieś stanowisko, które niekoniecznie musi być odpowiedzią, ale jest jakimś stanowiskiem wobec tego problemu.
Argument pierwszy, w którym odnosimy się do lektury obowiązkowej i bardzo uważnie, moi drodzy, dobieramy przykłady z fabuły, bohaterów. Następnie poddajemy to analizie pod kątem tematu i naszego stanowiska. Piszemy wnioski cząstkowe, wplatamy konteksty, na przykład biograficzne, historyczne, historyczno-literackie, filozoficzne, religijne. Tak samo postępujemy z drugim tekstem. No i oczywiście wreszcie argument trzeci. Dopiero wtedy, w tym trzecim jako kontekście, możemy powołać się na przykład na ulubiony film, obraz albo tekst piosenki. Nie wolno nam zapominać, moi drodzy, o tych dwóch najważniejszych argumentach, które dotyczą lektur i dotyczą tekstów epickich bądź dramatycznych. Tego nie wolno pominąć. Jeżeli chodzi o sprawdzanie Waszych prac, to oczywiście bardzo restrykcyjnie w tej chwili podchodzimy do błędów językowych, stylistycznych, ortograficznych oraz interpunkcyjnych. Bardzo uważnie przyglądamy się także spójności w Waszych pracach, spójności między zdaniami i między akapitami. Stąd moja rada, proszę dobierać takie przykłady, żeby one chociaż w jednym aspekcie miały ze sobą coś wspólnego. Żeby Wasza argumentacja nie była zbiorem przypadkowych jakichś przykładów, które Wam wpadły do głowy, ale była to przemyślana kompozycja, żeby można było powołać się chociaż na jeden element, który w jakiś sposób łączy przywoływane przez Was przykłady. Tak samo konteksty, one nie mogą być wzięte z sufitu. Te konteksty muszą pasować do przykładów. Jeżeli omawiam dżumę, to oczywistym kontekstem jest filozofia egzystencjalna. Jeżeli natomiast omawiam zagadnienia związane z Holokaustem, a więc te lektury okresu wojny i okupacji, to dla mnie oczywistym kontekstem jest jakaś wiedza historyczna bądź literacka, więc nawiązanie do innych tekstów. Natomiast jeżeli na przykład Państwo omawiają w swoich pracach jako przykład fragmenty biblijne, a potem nagle ni z tego, ni z owego cytujecie przemówienia Józefa Piłsudskiego, bo tam pojawia się coś, co przypomina podstawowy problem, to nie dziwcie się, że jest to oceniane negatywnie i nie brane pod uwagę, bo w ogóle nie jest funkcjonalne. Funkcjonalność jest tutaj kryterium wyjątkowo ważnym, bo funkcjonalność oznacza, że to, co przywołujecie, ma służyć waszej pracy i waszemu stanowisku, a nie tak naprawdę przekreślać wasze szanse na dobrą ocenę. Bolączką wielu piszących jest brak poprawności językowej, a tak naprawdę koszmarna składnia, liczne błędy językowe, stylistyczne, składniowe, generalnie gramatyka. Tutaj, moi drodzy, nie mam tak naprawdę wielu zaleceń. Moje podstawowe zalecenie jest zawsze takie samo. Proszę zacząć czytać wartościowe teksty literackie, na przykład lektury szkolne. One mogą się Wam nie podobać, moi drodzy, pod wieloma względami, ale wierzcie mi, zostały dobrane pod względem także pewnych wartości o charakterze językowym i stylistycznym. Mają służyć temu, żebyście wyrabiali sobie umiejętność ładnego argumentowania i cytowania, czy też w jakiś sposób powoływania się na mądre, ważne przykłady, wartościowe postaci. Natomiast to, że niekoniecznie te lektury lubimy, moi drodzy, nie każdemu smakuje lekarstwo, które bierze, kiedy jest chory, ale wie, że to lekarstwo przyczyni się do jego wyzdrowienia. Proszę zatem podejść w ten sam sposób do przygotowywania się do matury. Ja też jako polonistka mam książki, przykłady, których bardzo nie lubię. Ale wierzcie mi, żaden z moich uczniów nigdy się nie dowiedział, których tak naprawdę książek nie lubię, ponieważ podchodziłam do tego w sposób profesjonalny. No i oczywiście prywatnie może kiedyś zdradzę, ale nie teraz i nie tutaj. Natomiast, kochani, to takie moje najważniejsze rady i na przyszłość. Proszę już teraz zacząć regularnie powtarzać, przygotowywać się, pisać pracę, rozwiązywać testy. Na rynku jest bardzo dużo już arkuszy do ćwiczeń, proszę z tego nie rezygnować. Nie podoba mi się to, że pojawiają się głosy różnych ludzi, których macie za autorytety, że wystarczy miesiąc czy dwa przed maturą i można ją zdać. Moi drodzy, nie wiem, może się taki geniusz gdzieś trafi, który przeczyta raz wszystko i zapamięta. Tego nie da się wykluczyć, ale ja Wam mówię, jeżeli chcecie mieć spokój duszy, jeżeli chcecie mieć na bieżąco tę wiedzę powtórzoną, ugruntowaną i nie iść na maturę z polskiego ze stresem potężniejszym niż Himalaje, to proszę Was, żebyście już teraz rozłożyli sobie ten materiał bardzo, powiedziałabym tak, regularnie do powtarzania samodzielnie i podeszli poważnie do lektur obowiązkowych. Nie zawsze jest tak, że streszczenie wystarczy. Proszę korzystać z gotowych tekstów, które także są w internecie. A zatem, moi drodzy, trzymam za Was kciuki, no i liczę na to, że ten poniedziałek i ta matura próbna oczywiście będą dla Was już naprawdę łatwe. Do zobaczenia.